Dzień dobry Państwu, drodzy młodzi przyjaciele. Z ogromną radością witam przedstawicieli NZS Regionu Łódzkiego. Mówimy o bardzo ważnym wydarzeniu, mianowicie o 25. Wampiriadzie organizowanej przez NZS. Należy nadmienić, i to z ogromną radością czynię, że Politechnika Łódzka jest od początku tej wspaniałej akcji na rzecz społeczeństwa. Chciałbym, abyście Państwo dołączyli do tej naszej wspólnej akcji. Mówię wspólnej, bo to jest NZS i współpracuje z nim również Politechnika Łódzka. Cieszę się bardzo, dlatego że przełożenie jest w sensie działania na rzecz społeczeństwa, na rzecz zdrowia bardzo istotne i cieszy się ogromną popularnością, coraz większą. Już mamy nadzieję, że ponad 1000 osób będzie w najbliższej edycji uczestniczyć w tym wydarzeniu.